Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na faworki. Bardzo smaczne, pulchne, bez cukru, bez spulchniaczy. Polecam. Do trzech szklanek mąki, takich mniej więcej z małym brzuszkiem. Na tą ilość mąki potrzeba mniej więcej dwieście pięćdziesiąt mililitrów śmietany kremówki. Wypróbujcie z kremówką, naprawdę są faworki rewelacyjne, polecam. Do tego jeszcze jakiś aromat i dwie łyżki spirytusu albo octu. Z tym spirytusem chodzi tutaj o to, żeby w trakcie smażenia te faworki nam się zbytnio, właściwie tłuszcz nam się nie pienił. Wyrabiamy mniej więcej na jednolite ciasto, w razie gdyby było za suche dolewamy jeszcze trochę śmietanki, a w razie gdyby było za mokre dodajemy ciut mąki i jeszcze krótko wyrabiamy. Odstawiamy ciasto w chłodne miejsce lub do lodówki pod przykryciem, żeby odpoczęło na około pół godziny. Te faworki robiłam wczoraj, stąd ten przepis ukazuje się dość późno, ale zawsze zdążycie go jeszcze wypróbować do wtorku bliskiego bądź w ciągu roku. Kiedy ciasto odpocznie, poznacie to po tym, że się uelastyczni, jest bardziej miękkie, łatwe do wałkowania, a chodzi o to, żeby placki wywałkować dość cienko, wtedy te faworki są dużo lepsze. Przed podzieleniem ciasta na porcje warto go przerobić, żeby było jeszcze bardziej miękkie, łatwe do wałkowania. Ciasto dzielimy sobie na części, kolejno wałkujemy placki. Ja starałam się tak dosyć cienko wałkować, po to, żeby właśnie później podczas smażenia uzyskać takie jak najlepsze efekty. Te faworki są takie delikatne, chrupiące. Mąką podsypuję tylko na początku wałkowania, a potem staram się, żeby było jej jak najmniej, najlepiej wcale. Dzięki temu przy smażeniu tłuszcz nie będzie się pienił. Po wywałkowaniu, tak jak widzicie, kroję sobie radełkiem albo nożem na takie długie pasy. Pasy najczęściej o szerokości dwa i pół do trzech centymetrów. Każdy taki pas przecinamy tak, żeby nam pasowało do garnka, żeby te faworki nie były za długie, bo wtedy może się okazać, że będą nam się zaginać podczas smażenia. Po środku przecinamy każdy taki podzielony pasek. Wielkość faworków to już zależy od nas i od tego, jakiego użyjecie garnka.
Jeśli zrobiliśmy faworków dużą porcję lub po prostu mamy jeszcze coś innego do zrobienia i te faworki dłużej będą leżeć, wtedy trzeba je czymś nakryć, żeby nam nie obsychały. Najlepiej ściereczką czystą bawełnianą. W międzyczasie rozgrzewamy tłuszcz do temperatury mniej więcej sto siedemdziesiąt pięć stopni. Wyższa będzie nam je za bardzo przypalać. Przyda się termometr albo po prostu próba. Wrzucić trzeba kawałeczek ciasta, jeśli zaraz wypłynie, możemy zacząć smażenie. Smażę na lekko rumiany kolor, zaraz wyjmuję z garnka, osączam na bibule. Niektórzy ciasto tłuką wałkiem, żeby właśnie pozbawić go powietrza. Ja tego nie zrobiłam i efekt jest taki, że właśnie faworki są bardzo pulchne, pęcherzyków w nich jest, jak widzicie, mnóstwo, ale są przez to też bardzo, bardzo pyszne. Koniecznie wypróbujcie. Pozdrawiam, życzę wszystkim smacznego. Zapraszam serdecznie na kolejne filmy.